Wśród największych pytań ludzkości znajduje się to, które najbardziej nas zastanawia, co tak naprawdę dzieje się, gdy życie się kończy? To pytanie, które w pewnym momencie dotyka każdego z nas. Myśl o życiu po śmierci budzi zarówno tajemnicę, jak i nadzieję. Według nauki Kościoła katolickiego nasza podróż nie kończy się na śmierci, wręcz przeciwnie, przeobraża się w coś jeszcze większego. Ale jak Kościół wyjaśnia przeznaczenie duszy? Co nas czeka, niebo, piekło czy czyściec? Dziś przyjrzymy się temu, czego Kościół naucza na temat losu duszy oraz jak niebo, piekło i czyściec są czymś więcej niż odległymi koncepcjami, to rzeczywistości odzwierciedlające naszą duchową wędrówkę. A ty jak postrzegasz życie wieczne? Podziel się swoją opinią i refleksjami w komentarzu. Temat ten zachęca nas do zastanowienia się nad celem wszystkiego, co przeżywamy. Wyruszmy wspólnie w tę podróż wiary i odkrycia. Śmierć jako tajemnica i początek wieczności. Śmierć zawsze była tajemnicą, która fascynuje i skłania do głębokich refleksji we wszystkich kulturach i tradycjach religijnych. W wierze katolickiej śmierć to nie tylko wydarzenie biologiczne czy zakończenie życia ziemskiego. To początek nowej duchowej rzeczywistości i brama do wieczności. Zgodnie z nauczaniem Kościoła, śmierć oznacza rozdzielenie ciała fizycznego i duszy. Ciało, jako element materialny, wraca do ziemi, natomiast dusza nieśmiertelna staje przed tak zwanym sądem szczegółowym, gdzie jest oceniana przed Bogiem na podstawie tego, jak przeżyła swoje życie na ziemi. W tym momencie brane są pod uwagę myśli, słowa, czyny i zaniedbania każdej osoby, zawsze w świetle stopnia miłości, z jaką żyła, oraz tego, jak odpowiadała na łaskę Bożą. To osąd decyduje o wiecznym przeznaczeniu duszy, które może być niebem, czyśćcem lub piekłem. Przyjrzyjmy się bliżej tym rzeczywistościom w świetle nauki katolickiej, rozumiejąc ich głębię i wpływ na nasze życie duchowe. Sąd szczegółowy, pierwsza wieczna decyzja. Tutaj dusza spotyka się z Bożą sprawiedliwością i miłosierdziem. To spotkanie nie jest jedynie bezosobową oceną, ale chwilą o głębokim duchowym znaczeniu, kiedy konfrontujemy się z doskonałą miłością Boga i z tym, jak na tę miłość odpowiadaliśmy w naszej ziemskiej wędrówce. Święty Tomasz z Akwinu w swojej monumentalnej pracy Suma Teologiczna wyjaśnia, że podczas sądu szczegółowego każda dusza zyskuje absolutną jasność co do konsekwencji swoich wyborów. Ten osąd ujawnia prawdę o duszy, pozwalając jej rozpoznać swój stan i przeznaczenie. Chwila ta opisywana jest jako bezpośrednie spotkanie z Chrystusem, sprawiedliwym sędzią, o czym mowa w dwóch liście do Koryntian pięć, dziesięć. Wszyscy bowiem musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa, aby każdy otrzymał zapłatę lub karę za uczynki, jakie popełnił w ciele.
Niebo, pełnia komunii z Bogiem. Niebo jest ostatecznym i chwalebnym celem dla dusz, które żyły w przyjaźni z Bogiem, poszukiwały Jego woli i wytrwały w wierze do końca. To stan doskonałej komunii z Bogiem, gdzie dusza doświadcza wiecznej szczęśliwości i wizji uszczęśliwiającej, czyli oglądania Boga twarzą w twarz. Czym jest wizja uszczęśliwiająca? Wizja uszczęśliwiająca opisywana jest jako moment, w którym dusza widzi Boga bezpośrednio, bez żadnych pośredników. To spełnienie największego ludzkiego pragnienia, zjednoczenia z tym, który jest źródłem wszelkiej miłości, pokoju i szczęścia. Święty Paweł mówi o tej obietnicy w jednym liście do Koryntian trzynaście i dwanaście setnych, teraz widzimy jakby w zwierciadle, niejasno, wtedy zaś zobaczymy twarzą w twarz. Kropka. Ta wizja jest szczytem naszej egzystencji, gdyż dusza odnajduje wieczny odpoczynek w nieskończonej miłości Boga. Jak osiągnąć niebo? Wejście do nieba jest darmowym darem Boga, ale wymaga naszej współpracy. Aby je osiągnąć, Kościół uczy, że trzeba żyć w stanie łaski uświęcającej, czyli bez grzechu śmiertelnego, oraz nieustannie dążyć do świętości poprzez modlitwę, miłość bliźniego, uczestnictwo w sakramentach i podporządkowanie się woli Bożej. Ponadto dusze w niebie nie tylko cieszą się pełnią komunii z Bogiem, ale również wstawiają się za tymi, którzy żyją na ziemi. Kościół katolicki wierzy, że święci, którzy już są w niebie, pozostają w głębokiej relacji z ludzkością, pomagając nam podążać drogą do życia wiecznego. Czyściec, stan koniecznego oczyszczenia. Czyściec to jedna z najbardziej niezrozumianych doktryn zarówno w Kościele, jak i poza nim. Nie jest on miejscem kary, lecz stanem oczyszczenia dusz, które umarły w łasce Bożej, ale nie są jeszcze w pełni gotowe, by stanąć w obecności Boga. Dlaczego oczyszczenie jest konieczne? Pismo Święte uczy, że nic nieczystego nie wejdzie do nieba, Apokalipsa dwadzieścia jeden i dwadzieścia siedem setnych. Chociaż dusza może być wolna od grzechu śmiertelnego, może nadal nosić w sobie niedoskonałości, nieuporządkowane przywiązania lub doczesne skutki grzechu, które wymagają oczyszczenia. Czyściec jest więc wyrazem miłości i miłosierdzia Bożego, który daje duszy możliwość osiągnięcia koniecznej czystości, by mogła wejść do nieba. Chociaż termin czyściec nie pojawia się bezpośrednio w Biblii, jego idea obecna jest w wielu fragmentach. W dwóch Księdze Machabejskiej dwanaście, czterdzieści cztery myślnik czterdzieści sześć widzimy praktykę modlitwy za zmarłych, z wiarą, że takie modlitwy mogą pomóc im w oczyszczeniu. Święty Paweł w jednym liście do Koryntian trzy, trzynaście myślnik piętnaście pisze o sądzie uczynków i ogniu, który oczyszcza, będzie zbawiony, lecz jakby przez ogień. Kropka.
Jak możemy pomóc duszom w czyśćcu? Kościół naucza, że dusze w czyśćcu nie mogą już pomóc sobie same, lecz polegają na modlitwach, dobrych uczynkach i ofiarach tych, którzy żyją na ziemi. Najpotężniejszym sposobem pomocy tym duszom jest ofiarowanie za nie mszy świętej. Święty Augustyn w swoich wyznaniach prosi o modlitwę za swoją matkę, świętą Monikę, mówiąc: wspomnij, Panie, na moją matkę, aby mogła znaleźć miłosierdzie u Ciebie. Kropka. Ten przykład pokazuje, jak ważna jest modlitwa wstawiennicza za zmarłych jako akt miłości i duchowej wspólnoty. Piekło, ostateczne oddzielenie od Boga. Piekło to przeznaczenie dusz, które z własnej woli odrzuciły Boga i Jego miłosierdzie aż do końca. Nie jest to arbitralna kara, lecz konsekwencja świadomej decyzji oddalenia się od Boga. Natura piekła. Kościół opisuje piekło jako stan wiecznego oddzielenia od Boga. W Ewangelii według świętego Mateusza dwudziestu pięciu i czterdzieści jeden setnych Jezus mówi: idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Kropka. To oddzielenie wiąże się z cierpieniem, gdyż dusza uświadamia sobie, co straciła, odrzucając miłość Boga. Wolna wola a piekło. Bóg głęboko szanuje ludzką wolność. Chociaż pragnie, by wszyscy zostali zbawieni, jak mówi jeden list do Tymoteusza dwa i cztery dziesiąte, nie zmusza nikogo do miłości ani podążania za nim. Piekło jest więc rezultatem świadomego i uporczywego wyboru odrzucenia Boga. Nadzieja i Boże miłosierdzie. Pomimo istnienia piekła, Kościół podkreśla, że Bóg jest nieskończenie miłosierny i każdemu człowiekowi daje niezliczone okazje do nawrócenia i powrotu do Niego. Przypowieść o synu marnotrawnym, Ełka piętnaście, jedenaście myślnik trzydzieści dwa, jest potężnym świadectwem tego miłosierdzia, pokazując, że Bóg zawsze gotów jest przebaczyć tym, którzy szczerze się nawracają. Wezwanie do nawrócenia. Zrozumienie nauczania katolickiego o niebie, czyśćcu i piekle nie jest tylko refleksją nad losem duszy. Jest przede wszystkim pilnym wezwaniem do nawrócenia, zaproszeniem do ponownego przemyślenia swojego życia i pojednania się z Bogiem. Nasze życie na ziemi jest krótkie, jak ulotny powiew w porównaniu z wiecznością. Każdy wybór, jakiego dokonujemy od wielkich decyzji po drobne gesty, kształtuje kierunek, w którym podąża nasza dusza. Katechizm Kościoła katolickiego przypomina nam, że Bóg stworzył człowieka, aby go poznał, kochał i służył mu na tym świecie, a w niebie był z nim szczęśliwy. Kropka. Jednak aby osiągnąć to wieczne szczęście, musimy porzucić grzech i otworzyć się na Bożą łaskę.
Bóg kocha nas nieskończoną i bezwarunkową miłością. Nie chce, aby ktokolwiek się zgubił, lecz pragnie, by wszyscy mieli życie w obfitości. J dziesięć, dziesięć. W swoim nieskończonym miłosierdziu daje nam wolność wyboru drogi, którą podążamy, ale jednocześnie stale oferuje nam możliwość powrotu do Niego. Największy znak Bożej miłości – przyjście Chrystusa na świat. Największym dowodem miłości Boga do człowieka było przyjście Chrystusa na świat. Na krzyżu Jezus wziął na siebie ciężar naszych grzechów, oferując nam możliwość odkupienia. Jego ofiara jest nieustannym zaproszeniem do nawrócenia, jak przypomina święta Paweł, Bóg zaś okazuje nam swoją miłość przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami R Z pięć i osiem dziesiątych. To właściwy moment, by zadać sobie pytanie, czy odpowiadam na tę miłość? Czy moje wybory odzwierciedlają pragnienie życia z Bogiem w wieczności, czy też oddalam się od Niego? Ciężar grzechu i konieczność nawrócenia. Grzech jest największą przeszkodą między nami a Bogiem. Zaciemnia naszą duchową wizję, oddala nas od Bożej komunii i zatwardza nasze serca. Często możemy bagatelizować jego wpływ, usprawiedliwiając swoje czyny lub odkładając nawrócenie na bardziej odpowiedni moment. Jednak Jezus stanowczo wzywa w Ewangelii według święta Marka jeden i piętnastu setnych, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Kropka. Prawdziwe nawrócenie to pierwszy krok w kierunku zerwania łańcuchów grzechu. Wymaga pokornej akceptacji swoich win, zwrócenia serca ku Bogu i szukania Jego miłosierdzia w sakramencie pokuty. Niezależnie od ciężaru naszych grzechów, Bóg zawsze jest gotów przebaczyć tym, którzy szczerze żałują. Sam Pan mówi przez proroka Izajasza, choćby wasze grzechy były jak szkarłat, nad śnieg wybieleją, iż jeden i osiemnaście setnych. Nie odkładaj na później, nawrócenie to wezwanie na teraz. Nie czekaj na idealny moment. Nawrócenie jest wezwaniem, które dotyczy chwili obecnej. Nie mamy gwarancji jutra, a każdy dzień jest szansą na rozpoczęcie od nowa. Nawrócenie to nie tylko uczucie żalu, ale rzeczywiste zobowiązanie do zmiany życia. To droga, która wymaga codziennego wysiłku, lecz przynosi owoce pokoju i radości. Praktyki pomagające odpowiedzieć na Boże wezwanie. Uczestnictwo w sakramentach. Sakrament pokuty i pojednania to miejsce, gdzie odnajdujemy Boże przebaczenie i zostajemy uwolnieni od ciężaru grzechu. Regularne uczestnictwo w Eucharystii wzmacnia nas duchowo, pomaga oprzeć się pokusom i żyć zgodnie z wolą Bożą. Lektura i medytacja Słowa Bożego. Codzienne czytanie Pisma Świętego pomaga zrozumieć Boży plan dla naszego życia i daje siłę do wytrwania w wierze.
Pismo Święte jest naszą duchową busolą. Medytując nad słowami Jezusa, doświadczamy przemiany i odnowienia naszej wiary. Miłość do bliźniego jest najbardziej namacalnym wyrazem naszej miłości do Boga. Każdy gest dobroci, przebaczenia i pomocy potrzebującym przybliża nas do Bożego serca. Modlitwa łączy nas z Bogiem, pomaga rozeznać Jego wolę i daje siłę, by oprzeć się grzechowi. Jezus sam nas uczy: czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie M T dwadzieścia sześć i czterdzieści jeden setnych. Nauka o życiu po śmierci przypomina nam, że niebo jest naszym ostatecznym celem, ale jego osiągnięcie wymaga przygotowania. Nie możemy traktować naszej duchowej drogi z obojętnością lub odkładać nawrócenia na później. Jak roztropne panny z przypowieści Jezusa, M T dwadzieścia pięć przecinek jeden myślnik trzynaście, jesteśmy wezwani do czuwania, utrzymywania naszych lamp zapalonych i pełnych oliwy. Czyściec, choć jest wyrazem Bożego miłosierdzia, nie powinien być traktowany jako usprawiedliwienie, by odkładać nawrócenie. Im bardziej dążymy do świętości już teraz, tym bliżej jesteśmy nieba. Piekło, wybór wolnej woli. A co z piekłem? Jego istnienie jest dowodem na to, jak bardzo Bóg szanuje naszą wolność. Nie zmusza nikogo do miłości. Świadome odrzucenie Bożej miłości jest wyborem, który prowadzi do wiecznego oddzielenia od Niego. Ta rzeczywistość powinna nas skłaniać do refleksji nad powagą grzechu i zachęcać do pojednania z Bogiem, póki mamy czas. Nadzieja płynąca z doktryny o życiu wiecznym. Pomimo trudnych tematów, nauka Kościoła o życiu po śmierci nie jest przesłaniem strachu, lecz nadziei. Chrystus otworzył nam bramy nieba i zaprasza nas, byśmy podążali za Nim. Nie wymaga od nas natychmiastowej doskonałości, ale serca gotowego iść z Nim krok po kroku. Pamiętaj o słowach święta Jana Pawła drugiego. Nie lękajcie się być świętymi. Nie bójcie się przyjąć miłości Chrystusa, która oczyszcza serce i czyni życie pięknym. Kropka. Modlitwa oddania się Panu. Panie, uznaję moją słabość i grzechy, które tak często oddalają mnie od Ciebie. Ale dziś chcę wrócić. Udziel mi łaski szczerego nawrócenia, prawdziwej skruchy i odwagi, by zacząć od nowa. Pomóż mi dostrzec piękno świętości i każdego dnia żyć z sercem zwróconym ku wieczności. Amen. Nie odkładaj swojej przemiany na później. Bóg zawsze czeka na ciebie z otwartymi ramionami. Zacznij już dziś kroczyć drogą świętości i żyj z pewnością, że w domu Ojca jest miejsce przygotowane właśnie dla ciebie. Jeśli ta refleksja cię poruszyła, zostaw polubienie pod tym materiałem. Dzięki temu możemy dotrzeć do większej liczby osób z przesłaniem wiary i życia wiecznego.
Zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić naszych treści o duchowości, nawróceniu i miłości Boga. Dołącz do nas w tej podróży wiary i podziel się tym przesłaniem z kimś, kogo kochasz. Niech Bóg Cię błogosławi i zawsze prowadzi. Do zobaczenia w kolejnym spotkaniu.